Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym filmie na kanale, na którym chciałbym zaprezentować Państwu różnicę wielkości oraz średnicy monety bulionowej na przykładzie monety Britannia o wadze 1/10 uncji, 1/4 uncji oraz 1 uncji czystego srebra. Mam również przygotowane aktualnie obowiązujące monety obiegowe. Mamy również suwmiarkę, jak i podstawową wagę. Zachęcam do zostawienia subskrypcji i zapraszam na materiał. Rozpoczniemy od zważenia monet, aby sprawdzić, czy wszystko jest z nimi ok. Mamy wagę wytarowaną i rozpoczniemy od jednej uncji, a więc waga wskazuje 31,2. Także krzywdy nie ma. 1/4 uncji, a więc powinno być 7,7 i mamy 7,8. Także również uważam, że w granicy błędu jak na tą wagę. Oraz ostatnia pchełka 3,1, a więc wszystko się zgadza. Teraz przejdziemy do porównania monet z aktualnie obiegowymi monetami i tym razem zaczniemy właśnie od najmniejszej pchełki 1/10 uncji. Najbliżej jest 10 groszy, które właśnie tutaj widzimy. Jeżeli chodzi o średnicę oraz grubość, wszystko prawie się nakłada na siebie idealnie. Więc jeżeli chcemy sobie wyobrazić, jak wygląda taka pchełka, możemy wziąć sobie do ręki monetę o nominale 10 groszy. Moneta 1/4 uncji, a więc 7,7 gramów, jest bardzo podobna do złotówki. Złotówka jest delikatnie większa, ale moneta bulionowa Britannia jest zdecydowanie grubsza. Także coś kosztem czegoś. Delikatnie mniejsza, ale zdecydowanie grubsza. Mam również przygotowaną tutaj monetę Solidarność, która jest również wykonana z jednej uncji czystego srebra. Porównamy do monety bulionowej i widzimy bardzo podobną grubość oraz średnicę. Tam jest nieznaczna różnica. Zaraz to sprawdzimy sobie wszystko dokładnie na suwmiarce. Przechodzimy do suwmiarki Zerujemy, a więc moneta jednouncjowa powinna wskazać 38,61 mm. 38,61 mm, a więc wszystko zgadza się idealnie. Teraz przejdziemy do monety Solidarność. Z ciekawości sprawdzimy, powinno być 39 mm, a więc 38,7. Myślę, że mieści to się w granicy błędów, ale wyzerujemy i sprawdźmy jeszcze raz. 38,8. Moim zdaniem wszystko jest ok. Sprawdźmy teraz monetę o wadze 1/4 uncji. Powinno być 22 mm. 21,97. A więc bardzo blisko tej, którą zapewnia nas mennica. I ostatnia moneta 1/10 uncji pokazuje nam ten malec 16,46. Też również się zgadza. Znalazłem informację, że ta moneta to średnica, jaką deklaruje mennica, powinna mieścić się w 16,5 mm. A więc tak to wygląda. Mamy tutaj jeszcze monetę 5-złotową, którą możemy porównać sobie do monety o wadze 1/4 uncji. Tak jak złotówka jest delikatnie większa, lecz nadal moneta Britannia wygrywa pod względem grubości. Dziękuję za obejrzenie materiału. Wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne.